Dzień dobry. Wczorajszy dzień przyniósł mi całkiem sporą liczbę subskrybentów, bo aż ich siedmiu przybyło. Także troszeczkę zmiana sposobu pisania i jakby wyglądu mojego newslettera jednak przyniosła jakieś rezultaty. Ale co ja chciałbym dalej rozbudować swoją listę subskrybentów. Parę dni temu wpadł mi pomysł na to, żeby stworzyć kolejnego e-booka. Poprzedni e-book, którego stworzyłem, był poświęcony programowaniu w Solidity Web trzy, Web trzy i pisaniu smart kontraktów. Ale jako że teraz troszeczkę tutejszy news, newsletter jest poświęcony w większym stopniu chmurze i obszarom DevOpsowym, wpadłem na pomysł, żeby napisać właśnie e-booka poświęconego stricte zagadnieniom DevOps. Także dzisiaj, jak się przekopię przez wszystkie tematy związane z pracą, przerobię dwa zadania, które mam zaplanowane na swojej to-do liście w Nozbe. Będę chciał się skupić troszeczkę na zaplanowaniu kontentu dla wspomnianego e-booka i najprawdopodobniej w najbliższych dniach będę chciał go opublikować. Także będę mógł wtedy Wam pokazać proces, jak zbudować landing page'a, jak zbudować w ogóle e-booka, w jaki sposób można przygotować i jak to później rozpropagować, żeby ludzie zaczęli się zapisywać do newslettera. A teraz, teraz śniadanko i do pracy. Cześć, no i więc mamy już wieczór. Niestety z dzisiejszych planów trosze, nie wszystko udało mi się zrealizować. Niestety nie przygotowałem sobie żadnego planu i listy, jeżeli chodzi o e-booka, o którym mówiłem. No, ponieważ wiele innych tematów pracowych trochę mi się przedłużyło bardziej niż się spodziewałem i dopiero teraz udało mi się skończyć rzeczy, które miałem zaplanowane ze swoich prywatnych rzeczy, tematów. Ale temat e-booka nie ucieknie, jest wrzucony do Nozbe, do mojego inboxa i teraz zaraz będę jeszcze siadał do zaplanowania jutrzejszego dnia. Także możliwe, że go wrzucę na najbliższe dni, żeby chociaż sobie rozpisać ten pomysł, co by to miało być i, i jak miałby on wyglądać. Tyle na dzisiaj. Także do usłyszenia jutro. Cześć.